Witam wszystkich na naszym kanale. Dzisiaj Wam opowiem o naszej sakwie 5 sekund. A dlaczego 5 sekund? A to dlatego, że została stworzona dla tych, co nie lubią za bardzo zaczepiać, kręcić tymi linkami, tylko chcą szybko wyciągnąć i wsadzić swój pakunek i pojechać dalej. Ale na początku pokażę Wam, jak to zamontować na motocyklu i jak obsłużyć później te kilka dodatkowych elementów. Zaczynamy od początku. Musimy usunąć te elementy z tej ramki, żeby nam nie przeszkadzała do montażu naszej sakwy, no dokładnie takiej płyty aluminiowej, do której będziemy podczepiać o takie elementy. Także usuwamy pierwsze to. Usunęliśmy nasz zbędny balast. Mamy czystą ramkę. Do niej możemy już instalować nasze elementy do mocowania płyt. Mamy poinstalowane te elementy. Teraz montujemy naszą kieszeń, w której jest chowana sakwa. W bardzo prosty sposób. Przykładamy. Tu też są regulacje. I tak raz, dwa, trzy, cztery po dwie śruby. Mamy zainstalowaną płytę. Mamy kieszeń. Mamy spakowaną naszą sakwę. Pakujemy ją od góry. Wkładamy do środka. Zaciągamy, żeby nam się nie machała. Raz, dwa, trzy. Zapinamy paski. Przeciągamy przez elementy. Tutaj to samo z tej strony. Mamy zapakowane. Do tego możemy tutaj podokładać Dodatkowo nasze sakwy z prawej, z lewej strony. Mamy tu gumki. I tylko nas ogranicza droga. Pozdrawiam, cześć.